No to zaproś.
Ty, Adam, odblokowałeś już Iła?
Nie?
Hej, to jak coś, bierz ten samoloty tieru drugiego.
Tieru drugiego. Mam raz, dwa, trzy, cztery i dwa tieru pierwszego.
Mhm. To wybierz sobie jakiś i proszę, abyście lecili ze mną. Dostałeś zapro?
Tak, dostałem.
No, gotowe?
Ta. Co?
I fajnie byłoby, jakbyś...
Japońcami będziemy latać?
Ty jest... Już ci znalazłem stację?
Anuluj.
Co ty klikłeś?
Weź, czekaj. Mogę stąd wyjść?
Wybrałeś... Adam, kliknij anuluj.
Wywaliło mnie.
Co ty wybrałeś?
Dobra, dawaj.
Lecisz tymi?
No, Amerykanami.
Ruskami? Czy się coś zbugowało porządnie?
Właśnie nie. Przerzuca go na ruskich, bo my jesteśmy ruscy.
No, ale ty nie masz tam samolotów?
No.
No.
Dobra.
No to mi to Tito, możemy latać, no.
To Adam, wybierz... Albo nie, nie opłaci się. Dawaj się... Daję mi ten pojedynczy misję.
Dalej, no lecimy już tymi, no.
A masz w ogóle cokolwiek w Rosji odblokowanego?
Nie, ale lecimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie dasz rady to.
Dam radę.
To nie możesz wstać i to przełożyć, jak ci się tak...
Dobra, to jak chcesz.
Dam radę.
To będzie twój samobój. Ja za chwilkę wracam.
Dobra. Dam radę, źle nie będzie. Adam.
No.
Zrób zdjęcie swojej M-ki.
Why?
Bo chcę ją zobaczyć.
Jestem.
Spoko, nie ma problemu.
Ale co?
Dzięki. Do boju!
Ale co? Nie ma problemu.
Do boja!
Nieważne, lecimy, lecimy. <clears throat> A, mam ósmy i prawie że... A, prawie że 1/4.
Ty lecisz
Startuj im!
Ej,
czajką?
Ta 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 ta.
Ej.
co?
Ty lecisz dwupłatowcem?
No to wygląda.
No, WR-ką.
No bo takie na początku są <laughs> dwupłatowce same.
To mogliśmy wziąć my dwupłatowcy też, Adam.
No w sumie.
Przecież ciebie tam zniszczą, jak wleci w ciebie Spitfire albo Hurricane.
No niestety taka prawda.
No niestety, ale on jest winny.
Sorry, taki mamy klimat.
No że, sorry.
Dobra, Amadeusz, zrównaj ze mną lot.
No przecież tak nie było.
Jak?
Ale rozumiesz, Oskar, że historyczna, że latasz ruskimi w konflikcie ruskich?
A, dobra. Dobra, oni to poprawili. W ostatnim patchu była poprawa tego.
I dymek!
Do boju.
Dymek był pod Elką, nie?
Fire! No.
Tak.
Hehe.
Nic nie mówię, ale mam cały czas klapy w pozycji startowej i jakoś mi nie chce wpaść samolot, nie?
Aha,
A tu bez klap.
mamy zlikwidować 3 punkty, tak?
I brak sterowania na podwozie.
Cele naziemne i samoloty wroga.
To ja zlikwiduję cele naziemne.
Amadeusz służysz jako wabik.
Co?
No nie, no ja to robię. Lecę w ciebie.
Nie, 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 błagam cię.
Spokojnie.
A gdzie jest wróg? Bo ja go nie widzę i nawet nie chcę, jak go spotkam, to...
No bo nie zobaczysz tutaj wroga, bo to jest realistyczne. Dopiero w momencie, kiedy będzie w zasięgu wzroku go zobaczysz.
Mhm. Dlatego musisz dawać punkty w pilotów, strzelców. Znaczy
A ty najlepiej leć na niskim pułapie, Amadeusz.
Tak chyba właśnie zrobię.
ja sobie wlecę na kilometr.
Ja tam będę leciał.
Ej, mamy 30 km do tych czołgów.
Co?
No.
Ale ty widzisz te ostatnie czołgi.
17.
No bo to jest naprawdę duża mapa. Realistyczna mapa. Nawet nie wiem, odważę się powiedzieć w skali 1 na 1.
Będzie 1 na 1. Oho, już nasz został zdjęty.
Przynajmniej dystansami 1 na 1, ale położenie terenu to nie wiem.
Też może być 1 na 1.
Możliwe.
Według starych map kartograficznych.
Okej, jestem na tysiączku.
Na kilometrze jesteś?
Tak.
No to jest, zaraz nas będzie dwóch na kilometrze. To jestem 8 kilosów od ciebie.
Linia horyzontu jest. Złapana.
Oskar, ty pamiętasz te szyny polimerowe, które kiedyś wysyłałem?
No, to jest podobne.
No tak się nad nimi zastanawiam i to bardzo mocno.
Fajne są. Ciekawie wyglądałaby twoja replika wtedy.
No.
No właśnie o to mi chodzi. Oho! Dobra. Mam bomby? Nie mam bomby. Ryzykować czy... Oto jest dylemat. Nie wziąłem bomby i teraz mam rozterkę, czy atakować, czy nie.
Gdzie był wskaźnik wysokości?
A ja muszę dolecieć jeszcze 24 km.
Ja mam 7 kilosów już. Widzę cię, Amadeusz.
Jest horyzont, czas.
Czy ja ciebie też widzę?
Oskar leci za mną, nie?
No, dobra, chyba już wiem, gdzie jest wysokość. O, już wiem. Wiem, do czego służą wszystkie oczka w ile. W ile.
O, dziwne, lecę z całą prędkością 270 na godzinę.
300.
Uważaj, Adam, staraj się nie atakować pionowo w dół.
Nie atakuję pionowo w dół, tylko lecę tak.
Znaczy tak.
Tak po skosie lecę.
Znaczy uważaj, żeby tak za szybko nie spadać, nie?
No co, bo zerwie mi skrzydła?
Bo tak, dokładnie to.
YOLO!
I w sumie nic wielkiego nie będziesz musiał robić, żeby to się stało.
W sumie masz rację, kurde! Chyba trochę przegiąłem.
Czyżby mnie? Ja se lecę powoli takim pierdzikółkiem.
Fuck bucket!
Adam, weź bardziej osłaniaj Amadiego i mnie.
W sumie dobry pomysł. Widzę... O, fuck for you.
Widzę jakiś ładny bombowiec do góry.
O! Widzę FU, F4U. Chyba się puszcza na nie.
Fuck for you.
Chyba się puszcza na niego.
Na mnie leci.
O, o, z drugiej leci.
Na Iła dwójkę leci. Sorry, Oskar.
O, o.
Przepomógł.
P40.
Nie, fuck it. Fuck for you.
Uuu, ładna walka się coś zakleszczy, a ja jeszcze...
Oho, P400. Hello?
3, a 10.
Beczka Alierona.
Niszczyciel, ja tam, bo tam wlecę. Już to czuję, co tam się będzie działo. Będę miał ciepło. Aha, już czuję, jak to ciepło leci do mnie.
Where are you? Where are you? Amadeusz, zawróć.
I to chyba był mój błąd. Tak, zamiast manewrować zacząłem go gonić.
Spokojnie, Oskar, odsiedź jako taka leci.
To dalej, bo już mam ogon.
Jaki masz ogon? Nie widzę ogona.
Właśnie też nie.
Ten A20G cię goni?
A. Znaczy on mnie gonił, ale wiesz, poleci sobie chwilę dalej i nawet nie zauważysz, kiedy będzie ci siedział na plecach.
Dam radę ściągnąć samochód opancerzony?
Nie.
Nie dam rady tym ściągnąć?
Nie, chyba że zrobisz kamikadze.
No nie.
Serio?
No.
Ja spróbuję.
Nie, nie rozprostuję ci nóg.
O, już mam ciepło.
Tajfun!
No i faktycznie nie da się, nie?
No ty nie, ja tak.
Nie, tam idź tam. To co ja mogę zniszczyć?
No ty nic.
Jezu, chyba że jakiegoś gościa. Ej.
Chcesz, to dam się zestrzelić. Jak ci to polepszy sytuację.
Czekaj, puszczam się na 6, 6F, 6F.
No to już jesteś w dupie. Już masz ciepło.
Ale ja go gonię. O, o. Ej, tu nie ma celnika?
No nie ma.
O, o. No to mam ciepło.
No to jest bitwa historyczna, tutaj jest realistycznie.
Nie, właśnie nie do końca realistycznie.
No może nie, ale jest lepiej niż w innych.
Amadeusz, będziesz miał zaraz nieźle, niezłe ciepełko.
Czuję to w samych spodniach. Jeszcze
Uwaga,
Super.
niszczyciel do mnie strzela, to już czuję naprawdę ciepełko. Takie czuję, że to szok.
F6F, no, aha, wy to się bawicie?
No muszę poczekać, aż mi się
Ściągnijcie go w moim kierunku. A, dobra, już za późno.
zdjęli cię. O kurwa, a nie F6F. Jak tutaj mogę przyspieszyć tak nagle, to turbo włączyć jakieś.
Nie wszystko.
Hej.
O, Amadeusz, sorry. Taki mamy klimat, ale na ciebie jedna seria i po tobie.
No niestety.
Aha, mam ogon.
Mnie ładnie przygwoździł Hellcat.
Nie mam ogona.
I to tyle?
No weź łeb.
No super. Pusty jestem. No to lecę na rama. Sorry.
Mam 45 punktów. Fuck yeah.
No bo wystartowałeś, już za to masz XP.
No ale to tyle? No ty... To tak, to tak, łe. To myślałem, że to gdzieś samoloty się lata, a tu widać, że jeden samolot. Dziękuję, do widzenia.
No bo to bitwa historyczna.
Umrze ci pilot, umiera ten samolot.
Ja jestem za tym, żeby dołożyli jeszcze poza statkami i czołgami coś w rodzaju Call of Duty, że musisz odzyskać zestrzelonego pilota.
Nie, to Adam już nie będzie fajne.
Byłoby fajne.
Dobra, sam się też rozbiłem, opuszczamy misję i dajmy jakąś zwykłą zręcznościówkę.
Poczekaj, jeszcze ja się muszę rozbić, bo jeszcze jakoś latam, nie? W sumie ląduję.
Kamikadze robisz.
W kieszeni zobacz.
Nie robię kamikadze.
<laughs>
Ale fakt, robię coś naprawdę głupiego.
Mówiłam?
Aha.
No.
Już mam, widzisz?
Czekaj.
Kitty Hawk mnie chciał zestrzelić.
A już masz ciepło.
No, już mam ciepło.
No, 5000 zgarnąłem. W sumie mogłem zostać w grze.
Fuck you all! Nikt nie dostanie za mnie punktu.
Ten twój samolot dość dziwnie tańczy mi na ekranie. Przód, to jest śmieszne. Masz przód w ziemię wbity, ale tył masz uniesiony i samolot tak fajnie poskakuje.
Tak twerkuje, nie?
Tak, nie, fajnie poskakuje. To co, opuszczamy misję?
No.
No dobra.
I tak dostaniemy za to złote T. Za to złote E. Za to punkty i tak dostaniemy i tak, także.
Lwy. Ja lecę na klasę.
Wow, 240. 249. Wow, dużo. Mhm.
Wyjdę tam z oddziału.
I tam tysiaka zarzuciło.
Tobie.